Siemanko, wszystkim, ja jestem Kador, ze mną jest Nice, a to kolejny odcinek z serii drugiej z Farminga 19. Dzisiaj będziemy siać. Tak jest, będziemy siać, zdecydowaliśmy, że będzie to pszenica. Który bierzesz ciągnik? No, ja biorę czerwony. Dobra, to ja wsiadam do tego, czyli dzisiaj lecimy na dwa Ursusy. Dzisiaj ja bez I... rejestracji jestem. A faktycznie. Ej, tu mam na gospodarstwie dwa niezarejestrowane ciągniki. Ale jestem so, to ja tam mogę tam Nie, nie sobie wiadomo z jakiego źródła pochodzą, nie? <laughs> nie wnikajmy w to. No dobra, Ale dobra. Ale cena była okazyjna i na tym zakończmy temat. <laughs> dobra, podczepiaj, drugi siewnik. Ej, co, co ty tu robisz? Halo, halo. Trochę się wypchałem, dobra. Nie przeżywaj Dobra, cofnij tam sobie podczep. I tutaj no jadę, jadę. jest, słuchajcie, widzowie jedna sprawa. Ja postawiłem tutaj zbiorniki, z których możemy po prostu uzupełniać sobie jakiś tam nawóz, ziarno i tak dalej. I niestety coś mi tu kurde nie działa albo z tym siewnikiem, znaczy podejrzewam, że coś z tym silnikiem może być nie tak, bo z tych zbiorników korzystałem kiedyś i tego problemu nie było. Czyli po prostu nie mogę tego silnika uzupełnić pod tym zbiornikiem. Dobrze, że to sprawdziłem, przed, zanim zaczęliśmy tutaj nagrywanie. Bo z tymi, z ja jestem nauczony, żeby zawsze wszystko sprawdzać, bo może się stać, zadziać wszystko. Wszystko może nie zadziałać. Więc wow. jedziemy pod sklep. O, nic nieważne. Co tam nie się dzieje? Nie, nieważne. Wszystko Git. Jedziemy pod sklep, by tam po prostu kupić sobie worki. Tu uważa, bo są te krzaki, o które ty zawsze czepiasz. Zawsze. Raz zahaczyłem i zawsze. I to w ogóle nie tu. Tu osób zahaczyłem chyba. Dobra, yy, czekaj, czekaj, czekaj. Potem pojedziemy na pole, na którym w poprzednim odcinku talerzowaliśmy. No, tak jest. O kurde, czekaj, bo tu samochody jadą. No. Chwila, ja tu wyłączę, wyłączę ruch drogowy, bo o, no właśnie, już mnie typ uderzył. Bo tutaj jest ciekawe. Tu samochody na tej drodze jadą tylko w jedną stronę, jakby tu była jednokierunkowa. Ty, a może tu jest jednokierunkowa, a my tak no, nie. No właśnie. Teraz to już sam nie wiem. Yy, ktoś tutaj maków, yy, maków... znaków nie postawił. No może znaki są, tylko my tak się wiesz, patrzymy na te znaki po prostu. No może być, eee, może czekaj, być. Najpierw weźmy, uzupełnimy ziarno, zaraz kupię worki z nawozem. Oho, ale tego nakupiłem. Dobra, czyli za, duży, za dużą paletę kupiłem, no to jeszcze teraz cyk, nawóz. Bo ten silnik jest y, fajny pod tym względem, że jeszcze ma no on sam mi się opcję nawożenia. Dobra, to ja też uzupełniam. A czemu nie mogę? O dobra, już mogę. A pokazywało no mi się, jeszcze. że wszystko jest okej. Okay. I co? Pszenica też? No, masz pszenicę ustawioną? Znaczy, jeszcze nie ten, nie robiłem, myślałem, że coś tam jeszcze kupuję, że więc już zaraz ten uzupełnię sobie. O, pięknie tutaj i wszystko jedzie. Bo czasami jest tak, że jeżeli jest blisko worek z nawozem i z nasionami, to gra nie wie co ma zrobić, czy ma uzupełnić ziarno, czy nawóz, więc czasami trzeba po prostu podjechać jakoś jeszcze raz i. No, mam już to i to na 100%, więc. Można jechać. Na pole 36 chyba, z tego co pamiętam. Tak, dokładnie. I to jest fajna ciekawa, Fajną rzeczą na tej mapie jest, na którą wcześniej zwróciłem uwagę, ale nie w odcinku, czyli sklep z ranca. Gdzie on tutaj był? Też w komentarzach. O. Oglądasz no ranca? no. Pewnie, że tak, panie. <gryś> sklep Krysi. Spożywczo-przemysłowy. Ale. Dobre. I jeszcze faktycznie, Krystyna Więcławska, ona no też tak się tak. w tym serialu nazywała, kurde. Trzeba, tutaj zdjęciem by trzeba było zrobić powitalne serii. <grym Ej, <grym ale kłodacko. coś to jest nie tak, bo zawsze na ławeczce siedział co najmniej trzech, Nawet, a, dziś, a tu siedział jakiś pamiętam, jeden. Ostatnio dziś przemknął mi odcinek, jak kamerę zamontowali w sklepła a ten młody od solejuków ją zhakował za trzy dychy czy tam za cztery. No, tak, nie pamiętam tego odcinka. To teraz na Netflixie jest 10 sezonów, jakby ktoś chciał obejrzeć, to ma okazję. <laughs> o, ja już tyle lat nie oglądałem, że może, może. Ale powiem ci, że ja myślałem, że to ma więcej odcinków, a to się okazało, że łącznie 130. No to dla mnie to jest sporo. Nie wiem, czy mi się wydawało, że no, ma się, więcej. No wiesz, ja myślałem, że przez tyle lat stworzyli ich. Tyle co klanu, nie? Właśnie nie, to <laughs> Rancho nie było jak jakiś tam klan, czy miłość, czy jakiś tasiem, jest tylko serial po prostu taki, który miał no ograniczoną liczbę no takich ale Jakoś nigdy nie miałem takiej wizualizacji tego, ile to tak naprawdę ma sezonów, ile odcinków, po prostu leciało w telewizji, to sobie tam zawsze który odcinek nie leciał, to już kojarzyłeś, ale nie wiedziałeś, który tak naprawdę jest, prawda? No, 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 ale ja pamiętam, że zawsze tych odcinków dla mnie było za mało, że Jak się skończył jeden sezon, to potem czekanie na drugi rok. No ale, dobra, no to jedziemy. Czekaj, ja muszę się tu, się tu wyprostować i... Co to jest <grym> Tam ogóle, już ty? się dzieje w ogóle... Kosmos. Weź, weź sobie taką zabróć po prostu, o, bo cofanie, jeszcze, ja jeszcze do, muszę stronę. go kurde nauczyć cofać. <grym> Mogę bączki kręcić. Czekaj. Dawaj, dawaj. No i co, elegancko, teraz do tyłu tylko i można jechać. No czemu one no tak. Ja nawet nie skręcałem, ty widziałeś, <grym> to? Bo... Jakieś krzywe mi dałeś, i specjalnie teraz się śmiesz. Nie, nie, nie bo zależy, jak maszyn... jaka jest szeroka maszyna, jak tam jest rozstaw tych kół, to czasami jest po prostu bardziej wyczulona na cofanie. O! No, no, teraz jeszcze jakiś krzak przywalił, dobra? Wiecie co? Weź lepiej się na tym ranczu, skup <grych> A nie tu na Ej zabracaniu. Ja nie mogę ani w przód, ani w tył ruszyć. Kurde, co tu się stało? Czekaj, wysiadka. Więc co zrobić. Się. Weź, weź wyjdź. Zagadałeś mnie. Patrz, A, patrz. A musisz patrz, uderzyć. Patrz. W to dobra, dobra. Wiem, że w farminga nie grałeś wcześniej, ale w GTA grałeś, więc wiesz, jakoś tam jeździć. To jest to samo no. jeżdżenie w GTA w Farmingu. Tak, tak, pewnie. Wszystko to samo, tam też sobie Ursus zebrał. Czekaj, czekaj, bo jeszcze gorzej zrobiłem niż było. Oj, ten dzisiejszy się w to trochę czasu zejdzie. Chwila, Ale nie z... mam tura, kurde, bym turem z to popchnął. Z przygodami przynajmniej. O. Dobra. Sytuacja uratowana. Zaraz zobaczymy. Masz aż ci wjadę No dobra, może nie bez powodu Zostałeś tym Sołtysem. Co ty chcesz? Prosty siewnik. Masz włączone opuszczone, dawaj, jedziemy. Jadę, jadę. No, rancho to był fajny serial Podsumowując A żeś mi teraz przypomniał o tym ranczy nie? Znaczy nie, to ja zacząłem w sumie temat. Ale no tak się rozwinął. No ale zdziwiłem się, że on na Netflixie wylądował. No. No ale na pewno wiele osób to obejrzy. No, napiszcie w komentarzach, czy ktoś z was skorzystał z, z tego, że cały, cały serial po prostu na Netflixa trafił. Bo ja nie skorzystałem, ale... Może jakieś najlepsze odcinki sobie powtórzę za jakiś na, czas. Jeżeli będzie, ciekawe też. Hmm, najlepszy był jak była ta wojna, wilkowa jak wojna, no ta. żeby gangsterzy przyjechali ci tam z traktorami granatami no, zaczęli no, no. rzucać. Chyba no to chyba jest... mój ulubiony był odcinek. Nie pamiętam jak ten odcinek się nazywał, ja ale jakiś nie. tam gang był i tak dalej, no, no, no. gangsterzy i każdy nagle... Się okazało, że każdy we wsi ma jakąś tam broń schowaną, w razie czego. No, to, to chyba jest mój faworyt. Ej, dobra, czekaj, bo tu, tu będziesz mieć problem z zawracaniem, więc podnieś w tym miejscu już, nie do samego końca i po prostu, wiesz... Zawróćmy już w tym momencie A tu tą część co zawracaliśmy to ja tam ewentualnie później ogarnę To uwrocie O, dobra w ten sposób No dobra No i git Ogólnie powiemy wam, że to jest nasze drugie podejście dzisiaj do nagrania tego odcinka Bo <noise> y, nagrywamy go w środę I plan był pierwotnie by go nagrać rano ale dzisiaj to jakieś wszystkie plagi egipskie nas dorwały po prostu. Jak nie problemy z dźwiękiem, to wiertarka... Ojej. <grych> Może chcesz jest... opowiedzieć? Wiesz co, ja już tą wiertarkę dzisiaj chyba za 4 godziny słyszałem, ja już nie mam nic do powiedzenia po prostu. <grych> to jest jakiś... Nie wiem. Nie wiem nawet jak to nazwać, bo to nic przyjemnego. Ile można robić remont? No, znaczy właśnie historia była taka, że... Najpierw Nice miał jakiś problem z dźwiękiem, który my już różne tam problemy z dźwiękiem w przeszłości mieliśmy tutaj powiedzmy, ale takiego jak dziś to jeszcze nie i nie mogliśmy no. wykminić źródła problemu, poradziliśmy sobie w taki trochę inny sposób, y ale to, jest to jeszcze, jeszcze zmieniliśmy trochę podejście, ale jest powinno być git tak jak zawsze, ale to jest jeszcze do naprawienia i jak już ogarnęliśmy to sąsiad twój zaczął wiercić. No, i to niestety prawda. musieliśmy przełożyć nagrywki na popołudnie. Ale też to się tak wydaje, że siada sobie dwóch gości, sobie nagrywać dźwięk, in grę jest wszystko gita. To tak wcale nie wygląda do końca. No, no tak, wi wiadomo, jak ktoś. Bo jak chce się obrobić jeszcze wcześniej, dźwięk, to. Jak ktoś nigdy wcześniej nie miał w ogóle. Sam nigdy nie próbował nigdy nic nagrać, to to się wydaje, że wsiadasz, odpalasz nagrywanie i ten. A jakieś tam ewentualne problemy, błędy, yy, ogarnięcie tego wszystkiego. To jest wszystko po prostu kulisy, których no się z reguły nie widzi. No i rzadko kiedy są one przyjemne, no ale dajemy radę jakoś. Ale ta jak wiatarka to, to akurat yy, u to jest dosyć spory problem, u mnie też ostatnio była na odcinku, sąsiad zaczął wiercić jak Medieval'a, Medieval Dynasty nagrywałem, tylko że aż tak nie było tego słychać, bo my mamy, my mamy inne mikrofony, mój aż tak nie łapie, no ale twój już trochę bardziej. No i też zależy z której strony ci wierci, nie? To też ma duże znaczenie. <laughs> Bo to nie jest jeden sąsiad, tak się okazuje no, chyba. No, <laughs> właśnie. Zależy z której strony, czy z do. A nie, czy z boku, czy. Ja czasami mam wrażenie, że nawet ci z podwórka wiercą, nie? Nie wiem. z podwórka. Gdzieś to sobie stoją, na balkonie i nie wiem, rzeźbił chyba, a może rzeźbiarzem ktoś jest, kto wie. W każdym razie mam nadzieję, że podczas tego nagrywania to się nie zdarzy i wszystko już przebiegnie pomyślnie. No wreszcie. No trochę Bo, było, się do tego czwartku nie wyrobili. Damy radę, damy radę. Chyba że się coś wykrzaczy. Chyba że się wykrzaczy. Eee, czekajcie, czekajcie. Na przykład okaże się, że zapomniałeś włączyć nagrywania dźwięku. No to wtedy bo... nie usłyszycie tego odcinka Ja nawet. nie chcę nic mówić Ale za czasów nagrywania z serii Od Lamera do Farmera Był jeden taki odcinek Który musieliśmy nagrać całkowicie od nowa Bo pewien niegomość no Zapomniał włączyć Nagrywanie dźwięku, w sensie swojego głosu Z mikrofonu I to tak był... kończymy nagrywki A ty nagle O, nie nagrałem głosu Nie, samo się zepsułem Na pewno kliknąłem no, już nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale pamiętam, że dzisiaj głos nie nagrał. No nie, Chcieliśmy to, cały odcinek to prawda, to, nie był nie pamiętam, to był jeden z pierwszych, jeden z pierwszych na pewno. To jeden z pierwszych był właśnie. Drugi, trzeci, coś takiego chyba. Coś takiego. I teraz za każdym razem już chyba jest podwójne sprawdzenie wszystkiego. No, właśnie teraz zapomniałem. <grym> o. <grym> nie no, żartuję. No, skoro ta kwestia była tu poruszona, to znaczy, że nie nagrywaliśmy tego trzeci raz, tylko udało się za drugim, faktycznie. No, powiedzmy. Dobra, już tak połowa pola ogarnięta. O właśnie odniosę się do rzeczy, którą wyczytałem w komentarzach ostatnio. Do dwóch rzeczy właściwie. Była propozycja, by Nice miał własną gospodarkę. W sensie, bo teraz działamy na jednej po prostu. I tak to wygląda i tak to raczej będzie wyglądać, a mi to nie przeszkadza. Ale sprawa taka, żebyś ty miał gospodarkę jest taka, że wiesz. Bo tu jest druga, na której teoretycznie mógłbyś się... Czekaj czekaj, bo ja coś tu nie wiem jak ja chcę tu zawrócić. Nie idź do samego końca, bo będziesz mieć znowu problem z zawróceniem tak jak ja teraz, bo się zagapiłem. Bo jest tu drzewo i krzak To się trochę uh -huh. odsunę. Co jest sołtys? <laughs> Zachalacie. Czekaj, czekaj. Już, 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 już dobra. Yy, o czym to ja. Właśnie. O załóżmy, gospodarkę. że Nice miałby swoją gospodarkę. Ale wiecie, to nie do końca by według mnie tutaj się sprawdziło. Bo tak robimy tutaj rzeczy sobie razem. A gdyby. A właśnie, bo nie gramy na serwerze dedykowanym. Tylko na tym standardowym multiplayerze, jaki ta gra oferuje, w sensie ja jestem hostem i tak dalej. Bo jak się ma dedyka, ty tego nie wiesz. Yy, jak się ma dedyka, to można ustawić sobie coś w stylu, że nawet jeżeli nas nie ma tu w grze to i tak czas w grze płynie i na przykład, nie wiem, zboże sobie rośnie i tak dalej. Można ten upływ czasu włączyć. I no. gdy gra się na Dedyku, można też zrobić coś w stylu... Bo tutaj, żeby serwer zadziałał, no to ja go muszę odpalić i tylko jak ja tu jestem, to ty możesz dołączyć. Na Dedyku natomiast, nie wiem, miałbym sobie w jakiś dzień wbić o 12 i sobie pograć godzinkę, potem wyjść, a ty byś sobie mógł sam wbić o 15 i sobie tam pograć dwie godzinki. I wiecie, wtedy to by miało sens granie na dwie gospodarki, bo... No bo ja bym miał swoją, ty byś miał swoją, moglibyśmy sobie ją niezależnie ogarniać. Bo tak, ty byś mógł tylko swoją gospodarkę ogarniać, gdybym ja ci odpalił serwer i był w grze. Dlatego no, tutaj nie mamy dwóch gospodarek. Dlatego właśnie tutaj nie mamy dwóch gospodarek. Bo po prostu. No, ciężkie by to było do ogarnięcia. No chyba, żebyśmy mieli detyka, ale na razie nie nie planuję tutaj zmieniać formuły tej serii drugiej. Nie no, wydaje mi się, że tak jak jest, jest w porządku i. I dopiero ta seria tak. się zaczęła, więc nie ma co zmieniać, tak naprawdę. Tym bardziej, że. No teraz generalnie, generalnie to jest początek serii i robimy to samo, ale w przyszłości. I to też było właśnie w komentarzach, żebyś ty na przykład zajmował się czymś innym. Będziemy coś takiego robić, na przykład. Yy, no teraz akurat mamy taką tutaj robotę, że fajniej to się robi we dwóch, bo to jest dosyć żmudne. Ale Duże w przyszłości polec, dajmy nie, na. Same to jest zrobić. Tak. A w przyszłości dajmy na to, jak będzie doprasowanie, jak ciano. Jak Załóżmy, że będzie prasowanie siana. No to co? Ty możesz yy, kosić, ja mogę to zgrabiać, potem ty możesz belować, ja mogę to zbierać. I tak będziemy to po prostu robić. Tylko po prostu teraz te tutaj początkowe prace to no, wykonujemy razem, ale w przyszłości to każdy będzie coś tam będzie robił. I wtedy? Po prostu i każdy, na każda perspektywa będzie trochę inna, nie? Tak, i wtedy będzie fajnie, bo jak ja będę robić coś innego, ty będziesz robić coś innego. To można obejrzeć sobie tak jakby dwa razy odcinek. Bo Ale przypominam, nawet, że jak tutaj... teraz tego nie robimy, to i tak trzeba obejrzeć dwa razy. Ale... <laughs> Też, jak zachęcasz. E, no. Bo my tutaj nagrywamy w takiej formie, że to co widzicie z mojej perspektywy jest u mnie na kanale, a perspektywę Najsa nice widzicie, możecie zobaczyć na jego kanale. No. Tak jest. I zobaczyć, co on tam robi, kiedy ja nie patrzę. A czasami coś się zdarza. Co ty I tu tak skręcasz? Czekaj, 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 czeka. już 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 Agresywnie. No Tak to wygląda. Wiesz co? Bo ja w farminga jestem przyzwyczajony, że przez lata grałem sam I czasami no, widzę nie właśnie. zapominam, że ktoś tam może mi z tyłu zajechać, nie? I tak sobie cofam, tak wiesz Na pewno, na tym waleniu totalnym No no, Zeus zauważył, że przez lata sam grałeś. <grych> Dobra, pa, teraz będzie słup. Ja go biorę z lewej tego sprawy. No, świetny pomysł. Innego chyba nie ma. To jest taktyka. Znaczy, jego ja nawet na niego nie najadę, nie? A ty. Jak tu zaczepisz. No to co? To stawiasz czteropak. Eee, soku. Tak. Przecież teraz sok to chyba droższy. Niż... <laughs> Jak go zmotywować? Czekaj, czekaj, stój, ja muszę cofnąć, bo źle to zrobiłem. Znaczy, dobrze zrobiłem, ale chcę poprawić. Cofnij się, cofnij, cofnij, cofnij. Kurde. No nie zahaczysz <laughs> przecież. Wiecie co, ja kiedyś się jednak poświęcę, mimo już nie gramy na dedyku, odpalę serwer, grę sobie, żebyś ty mógł wejść, grę sobie zminimalizuję i ty będziesz tu cofać przez 3 godziny. To ja chyba szybciej zrobię własną serię i tam sobie będę cofał. <laughs> Ej, czekaj, czekaj, cofnij, bo teraz będzie mi jak i całą serię będę po prostu tylko cofał, jeździł tyłem, nie? Na wstecznym. Można, można. O. Będzie tak to wyglądało. A są takie prace, są takie maszyny, które sprawiają, że na przykład takich używasz, no to musisz jechać ciągnikiem do tyłu, no to może być na czymś takim się skupił. Tak, Napewno ja se... sieczkarnia. O, o to jest dobry przykład sieczkarnia, taka rzędowa. Nie, ja sobie można drzewa W drzewa. od odległości jeszcze z będę robił. Mówię ci, to jest, to jest pomysł. Powiem tyle. Powodzenia. Dzięki. Dobra. Yy, tutaj ile nam zostało? Jeszcze trochę jest tu do obsiania. Hmm. No na ułóżcie 70% nawozu i 34. O, kurde, o tym zapomniałem. No może i starczy, zobaczymy. Nie, na pewno. Może coś. i starczy. I tak będę musiał jechać uzupełnić ziarno, by tam później te uwrocia ogarnąć, ale to... To już jak skończymy nagrywać. Może nie zabraknie. Chociaż tam na początku to pole jest szersze. Brony sobie latają. Piękna wiosna w grze, za oknem śnieg. No w farmingu to sobie można zrobić klimacik, jak na przykład za oknem śnieg minus 20 A ty sobie tu wsiadasz do kombajnu i robisz żniwa wtedy ci się lato przypomina. No, no ty nie może wiem. tak nie masz, ale ja tak miałem i, <grym> i zapewne wielu, z wielu. Nie wiem nie masz z, tutaj, z latem. Wielu widzów też pewnie mogło mieć podobnie. No pewnie tak, pewnie tak. Dobra, tu jeszcze trzeba to obskoczyć. A a propos jeszcze y, takich historiek tutaj z zakulis nagrywania odcinków i jakichś problemów, to raz pamiętam nagrywaliśmy też to był lamer, ale już jeden z końcowych odcinków. I mi się nagle z niczego wyłączyło nagrywanie. A to Not to nawet był jeden z końcowych chyba. No to był jeden z końcowych, nie pamiętam, przedostatni może przedostatni może? albo przed, przedostatni i tak sobie nagrywamy, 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 już to była druga połowa chyba odcinka, nagle ja patrzę, nagrywam shadowplayem i shadowplay, sam z siebie się wyłączył, nie? Nagrywam shadowplayem od, o kurde. Od samego początku nie. No powiedzmy, że tak z 6 lat na pewno tym Shadowplay Shadow nagrywam, może 5, nie pamiętam dokładnie. Nigdy mi się on nie wyłączył, nigdy nie bo. Chyba, że zabrakło mi miejsca na dysku, tego typu historie się zdarzały, ty tam weź sobie jakieś teraz zawróć. To wtedy okej, okay, wiadomo, zabrakło miejsca na dysku. Ale wtedy było wszystko git. Gram sobie, gramy sobie gramy, nagrywamy, cyk. Shadowplay się włączył. Ja wtedy mówię, ej, stop, no, chwila, no, tak. przerwa. Ej, <grym> ej, nie widziałeś o co chodzi. A ja mówię, co? Przerwało mi Ja mówię co jest ja myślałem, no, że ty, ty masz jakieś, nie wiem, co, jakąś historię Chciałeś opowiedzieć czy co I zapomniałeś o czymś Nie, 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 ale no na szczęście Po prostu się wyłączyło I co, włączyłem znowu i nagrywaliśmy dalej no, Na bo szczęście najgorszy... to zauważyłeś, nie? Tak, no to też dobrze, że zwróciłem akurat no, Ciężko tego też nie zauważyć Bo wyskakuje tak na ekranie Ale jednak by była lipa Bo naj... najgorzej to jeżeli przez jakiś błąd z naszej winy, bądź nie z naszej, się traci po prostu cały odcinek. Co mi się w przeszłości. No, na tyle lat prowadzenia kanału zdarzało, że coś tam. Albo dźwięk mi się źle nagrał, albo coś tam z grą, z nagraniem, więc. No. Nie polecam. Zdarza się stracić ścieżkę dźwiękową czasami. Pamiętam, że kiedyś chyba miałem takiego pecha z jakimś odcinkiem, ale też chyba były czasy Farminga 15, że nagrywałem go trzy razy. Za pierwszym razem coś nie było, coś było nie tak. Może zapomniałem, nie pamiętam, może zapomniałem dźwięku nagrać czy coś. Potem nagrałem drugi raz, też coś było nie tak, chyba za trzecim razem pykło. To jest coś takiego kiedyś miałem. Pamiętam takie. To macie tamtenu. Backstory. No, dzisiaj tyle z kulis. <laughs> Rzeczy, ciekawostek. No. No i dobra. Mam 5% napełnienia, mam nadzieję, że ten ostatni kawałeczek, co tutaj został, to uda się... Ja mam 9, więc mogę... A ty na, na końcu ogarnąć, już poprawiłeś? Ale i tak jeszcze to w więc... Ale tam na końcu już poprawiłeś? Nie, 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 ja tam później ogarnę, bo i, i tak mi nie starczy ziarna, więc stwierdziłem, tam, że... No ale myślę, że ja podjadę tutaj może. Wiesz co, ty... Poczekaj. Jeszcze ja przejadę raz, a ty drugi raz. Chyba, że mi skończyli się ziarno. Pa, jak elegancko się minął. No, trochę trzeba zjechać, ale. <laughs> trochę to nie wyszło tak jak myślałem, ale zaraz to poprawię. <laughs> ale nie jest najgorzej. Ja tu pewnie zaraz wjadę w te krzaczory i nie wyjadę. Znając życie. Dobra, to też poprawię jeszcze. No, tak kurcze momentami w niektórych miejscach puste jest to pole. No, są jakieś tam delikatne no, ale mijaczki ale tam... akceptowalne. To są jeszcze akceptowalne I nie, nie musi być idealnie, tak? Dobra, 3%. No to nie na pewno na 5%. A ile masz? 5. 5 e, na dobrze, 10 pszenicy. Nie, nie, damy rady tam. Nie ma takiej opcji. No dobra. Więc ja podjadę pod sklep atejski na gospodarkę. Jadę, może trafię Nie no na pewno trafię. Jeszcze trzeba oczywiście psa nakarmić No, trzeba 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 najpierw y dobrze wjechać, wykręcić Patrzcie jak on tam jedzie, ja wszystko widzę. No, ale Zarywa o pobocza, chodzi. a potem No ale to przynajmniej jakieś emocje są <grych> Narzeka, że nie ten, tu jedź prosto. No ja wiem, wiem. Ale nie przejeżdżę przez tę pierwszą bramę po lewie, bo ci się nie zmieści, tylko tam dalej. Jak wyjeżdżaliśmy. Och, kamerą z wewnątrz próbowałem jechać i to nie jest dla mnie. Dobra, jadę tam dalej. No tu w ogóle brama pierwsza jest zamknięta. A, no to dobrze. Żeby nikt nie ukradł nic, nie? Żeby Zeus nie uciekł, ale druga już otwarta. Co tu się dzieje? Czekaj, bo coś nie mogę na wozu napełnić. Zaraz tam do ciebie dołączę, tylko... Co jest kurde? Chyba mam ten błąd, w którym Noc mówiłem jest na początku... Kurde. <gry> kolejny kultowy serial. Ale mamy dzisiaj... Dobra, wspominki. No ty, cwaniaku, tabem się przełączyłeś i co? No i co? Bo ja tam później ogarnę, wiesz, te uwrocie tamto, więc... Trzeba się sprzęt, obskaklam. czy wygląda w miarę okej. Okay. Jest git. Jest git, akceptuję to. Teraz y, cofaj. A ja poczekam. Nie, no dobra, nie przedłużajmy tego odcinka. Może ja to... Zrobię to wiesz, na tym na przyspieszeniu <laughs> Chyba, że tak No patrz, to jest w ogóle dziwne jest ten, ta maszyna. Ten Musisz to, wiesz, z wyczuciem delikatnie robić. Jakie delikatnie, wszystko na siebie. Dobra, jedźmy stąd <laughs> Daj mi to, bo ja nie mogę na to patrzeć. Tak, nie nie w ten sposób, co ty <laughs> ja to zostawię i wyjadę. <laughs> Ciągnik nie zostawił pod tym, nie? Dobra, wysiadka A myślałem, no nie, że to się uda, ale się nie udało y, Idź psa nakarmić Idę Tylko, gdzie on jest? Ukradli No, o jest, zjawił się znikąd Trzeba go do, do weterynarza z nim iść Wykąpać No jak go się głaskało? Tylko mogę go nakarmić, a ja go pogłaskać nie mogę. No, erkom. No, nie mogę, mogę o. go tylko nakarmić. Dobra, git. Czyli dzisiaj były siewy. W następnym odcinku. A nie powiem Wam, co będzie. To Zobaczcie, nie wiesz. Mam trzy pomysły <noise> i zobaczę, co ostatecznie wybiorę. Więc. Wiesz co? Tak, więc dzisiaj No, ale jesteś no, przewidywalny. Tak. Dawaj, zakończ. <gry> Dziękujemy Wam za oglądanie. Dobijcie tutaj Kadorowi 300 tysięcy subskrypcji, bo już gada i gada o, o to, tym. to, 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 o, to, to, to tak. Tak, a jak będzie 300 tysięcy subskrypcji, to mówił, że będzie startował na wójta podobno. <grym> <grym> więc. No kurde, jeżeli to mi nie zapewni tego wójta, to już nie wiem, co trzeba zrobić, żeby, żeby tym wójtem zostać. Chyba zmienić grę. Już do rzęki odwaliłem takie fest i nic. No widzisz, tu nie, tu nie ma... jeszcze przy... nie wiem, czy zdobyłem. Nie ma tutaj materialistów. Tu liczą się czyny. No ale kurde. Hs poszedł, więc w sumie mogło być więcej tych materialistów. Dobra, zawsze my tu Dobra. się żegnamy pół godziny. Jak się żegnasz, to kończ, dawaj. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, cześć. Tjeist!